Wiesz, co mnie zawsze bawi y, w pracy tu w Norwegii? Tutaj jak ktoś ma urodziny, to przynosi ciasto. I to jest super, tylko że oni mają pięć ciast na krzyż. Zawsze to samo. Albo tort marcepanowy, taki słodki, że zęby bolą, albo ciasta jabłkowe, marchewkowe, ewentualnie czekoladowe jakieś. I to się kręci tak w kółko, jak w pętli. Te same pięć ciast przez cały rok. I któregoś razu pomyślałam sobie, no nie, ja wam pokażę prawdziwe polskie ciasto. Upiekłam ogromną blachę takiego <clears throat> biszkoptu makowego przekładanego kremem i galaretką. Wyszło pięknie pachnące. Takie, że w Polsce nikt by się nie oparł. Wnoszę to dumna i Polki, wow, od razu jakie pyszne, daj przepis, aż ślinka cieknie. I zajadały się, aż miło patrzeć. A Norwegowie brali po kawałeczku, robili miny, jakby zjedli coś z innej planety. Przewracali oczami i kręcili głową. A ja w środku myślałam, serio? A wasz marcepanowy tort to niby delikates? I wtedy zrozumiałam jedno, smak to też kultura, dla nich nasze ciacho to może ma za dużo wszystkiego, a dla nas ich tort to po prostu przesłodzony, cukrowy szok.